Dziś mamy 7 dzień grudnia 2022.
Także skończyliśmy tutaj, bo nam bowiem, którzy nie patrzymy na to, co widzialne, bo mają widzialną organizację świadkowie, ale na to, co niewidzialne, albo to, co widzialne jest doczesne, a to, co niewidzialne jest wieczne. Czyli organizacja im to się rozpadnie, wiadomo, tak jak faraon się skończy. Dlatego, że tu na przykład jest napisane: wiemy bowiem, że jeśli ten namiot, który jest naszym ziemskim mieszkaniem, się rozpadnie, mamy budowlę od Boga, dom. Zobaczcie, tu jest dom. Pokaż. Od Boga, dom z nieba. Zobaczcie, z nieba, dom z nieba. Hebrajczyków 3:6, że jesteśmy domem. Nie ręką zbudowany wieczny. Dzieje apostolskie 14, 17, 24, że Bóg nie mieszka w salach Królestwa, czyli w kościołach katolickich. Dlatego też w tym doczesnym wzdychamy, pragnąc przeoblec się w domostwo nasze, które jest w niebie. Patrzcie, w niebie jest. W niebie czy z nieba? W niebie czy z nieba, zobaczcie. Z nieba, a tu też jest z nieba, ale wy tu wsadzili literkę W, a tu jest dobrze, z nieba. Przyjdź królestwo z nieba, a nie z Ameryki, nie z Watykanu. Także u świadków mają W i W dwa razy w niebie napisali, bo literka W też dużo znaczy. Nad ziemią, objawienie 5:10, nad ziemią, a na ziemi to też jest różnica, ale tylko to do wnikliwych mówimy, bo faryzeusze tego nie zrozumieją, tak samo jak w pierwszym wieku. Nowa siostra jest. <clears throat> Także tutaj mamy objawienie 5:10 na ziemi, u świadków Jehowy jest nad ziemią. Albo tu kapie coś. Czyli mamy króla i fałszywych braci świadków Jehowy. To nie jest w Chrystusie, nie jest nowym stworzeniem, bo Chrystus stworzy w nas ducha prawdy, którego Adam stracił. I mają być zbory w Chrystusie, bracia, siostry w Chrystusie, Kolosan 1:2. Świadkowie są fałszywymi braćmi, bo są od Jehowy. Jehowa amerykański oszukał wszystkich świadków Jehowy. Jak nie przyjmą prawdy Chrystusowej, nie mogą być naszymi braćmi w Chrystusie, bo ciało kierownicze ich oszukało, jak fałszywi apostołowie w pierwszym wieku. To są fałszywi, w Orliku siedzą ci fałszywi. Szatan ich zwiódł jak faryzeuszy. Dlatego fałszywi bracia i siostry, świadkowie Jehowy. Każdy świadek Jehowy jest fałszywy, bo nie jest Chrystusowy, jest świadkiem Jehowy. I jeszcze mamy Tu mamy jeszcze, że... No właśnie. Lecz teraz napisałem wam, apostoł Paweł, brat w Chrystusie naszym Ojcu Emanuelu, abyście się nie przystawali z tym, którzy się mieni bratem, ale nie w Jehowie, tylko w Chrystusie, a jest wszetecznikiem lub chciwcem lub bałwochwalcą lub oszczercą lub pijakiem lub grabieżcą, żeby z takim nawet nie jadać. Czyli chodzi o to, jak mamy problem, 18, Mateusz 18, 15 do 20, to idziemy do brata, do siostry i mówimy w cztery oczy, ale do brata w Chrystusie. A bracia w Chrystusie i siostry jest tylko Bogdan, Urszulka i Zbyszek. Więcej braci w Chrystusie nie ma, bo są bracia katolicy, adwentystów, wolnych chrześcijan, zielonych, to są wszyscy fałszywi. I teraz Chrystus chce zebrać w Jego prawdzie prawdziwych braci i sióstr, a On jest tym Ojcem. A my jesteśmy braćmi w Ojcu, czy Ojcem Chrystus jest naszym Ojcem, Bogiem, Nauczycielem, Zbawicielem. Ale diabeł Chrystusa pozbawił tytułów i dlatego
Do mnie dziadek przyjechał już na środku stojak za Plutona.
szukamy braci i sióstr w Chrystusie, tych prawdziwych, którzy nie mają być pionierami, tak świadkowie Jehowy, zniewoleni przez niewolnika, tylko mają być wybranymi aniołami. Bo też ksiądz szedł i szedłem z nim 1000 kroków do szkoły.